Cześć, cześć, z tej strony Maximus i dzisiaj sobie zagramy w Tomb Raider 2 Remastered. Jest to już piąty odcinek i dzisiaj zagramy sobie w Offshore, poziom Offshore Rig, czyli morska platforma wiertnicza. Jej! Dobra, w takim bądź razie tutaj trzeba było coś z tymi porobić rzeczami, żeby ładnie można było się dostać. Nie wiadomo do końca, jak to trzeba było poprzesuwać, ale to jest mało istotna rzecz. Wiadomo jest to, że jeżeli kogoś zamykasz w jakimś pomieszczeniu, to musisz mu dać sposób wyjścia, co nie? No, mimo wszystko to jest bardzo logiczne i nie wiem, jeżeli ktoś miałby się tego czepiać, ale tak. I najlepiej, żeby to była czasówka, żeby się pomęczył. Okej, za tym niczego nie ma, tak z ciekawości, bo nawet nie wiem. A, to nawet do ciągania nie jest. Dobra, spoko, nie było pytania. Dobra, i zapiszemy się? A, zapiszmy się, czemu nie? Nie chcę się przesuwać tego jednego kloca. I to jest tutaj już, i mamy to. Teraz od razu mówię, trzeba od razu do wody skoczyć, nie można czekać dłużej. Jak widzicie, tam mamy sekret numer 1, tak w ogóle tutaj jest to... Aha, i w ogóle jest tu osiągnięcie, by the way, za to, żeby wskoczyć do wody przed... Dopiero jak się ma zdobyć pistolety, bo tak pistolety są w samolocie, w którym tu przylecieliśmy. Nie można tu popłynąć wcześniej niż za beczkami, ponieważ nas prąd wtedy wciągnie. Właśnie to schrzaniłem prawie. I nas posieka na mielonkę i z Lary mielonka pozostanie. Ale to jest ciemno. To jest ciemniej niż w oryginale. Akuratnie to miejsce jest ciemniejsze. Wow, niesamowite. Kto by się spodziewał, że ogólnie jest jaśniej, ale w niektórych miejscach jest ciemniej. Dobra, musimy sobie po powietrze wyjść, bo zaraz się utopię. Dobra, i płyniemy w dół. Ciekawe, ile ten poziom nam zajmie. Bardzo ciekawe. Nie powinno aż tak dużo, ale no też nie sądzę, że tak szybko nam zajmie, bo też nie do końca pamiętam, jak to całe zrobić. Dobra, no to płyniemy teraz o ten sekret zielony, bo jest na początku do zdobycia, jako numer 1. Dobra, tak. No i to jest w sumie na tyle z tego. Wow, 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 kamera się popsuła i nie ogarnąłem odległości. Tak, mamy sekret, mamy zielonego smoczka. Jade'owego smoczka, nie wiem, Jade, Jade, nie pamiętam po polsku. Szmaragdowego? Nie, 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 nie wiem, nie mam pojęcia.
Nie, nie wiem. Chyba nie wiem, nie pytajcie się mnie. Dobra. Nic nie było, dobra. Się zapiszmy, pozwólcie, bo tak. I chodźmy dalej w takim bądź razie. Siup. Siupamy tutaj, teraz tutaj i mamy tutaj bardzo ładne rzeczy. Oczywiście da się to lądem przejść, nie ma problemu żadnego. Nie radzę tych szyb niszczyć jeszcze, jeżeli mam być szczery. O właśnie, to mnie interesowało. No tak. Raczej nie radzę wskakiwać w te ostrza, bo one chyba tną. Dobra, no i to jest już w sumie tyle. No tamto są po drugiej stronie. No tak, no i teraz można tam doskoczyć, bo nas nie zmieli. Koniec. No tak, i teraz trzeba, żeby tam wpłynąć, to trzeba powtórzyć tę całą drogę? Żartujecie sobie, co nie? Mi się nie chce. No dobra, jak trzeba, to trzeba, no nic się nie poradzi. Jak tak popłynę, będzie dobrze, co nie? Jak najbardziej. Trochę nie podciągnie, ale troszeczkę tylko. Jednak nie podciągło tej. Jak fajnie. Dobra, no to teraz płyniemy sobie tutaj, jeszcze raz. Tutaj, tutaj, tutaj. Płyń, dziewczyno, płyń. Płyń, płyń, płyń. Płyń, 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 płyń. Płyń, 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 płyń. Tak jest, dobra. Dopłynęliśmy tutaj ponownie. To teraz można znowu wyjść sobie tutaj, tutaj. Chyba jest możliwość w ogóle przeskoczenia tego w sposób, że tak powiem, nieinwazyjny. Czyli żeby nie martwcie się tym. Lara Croft przez to przeskakuje, a więc nie ma żadnego problemu. Jak tu wskoczyć? Dobra, i tutaj powinna być klapa, która się sama otwiera i mamy nasze pistolety, tak jest. No i w sumie to jest wszystko, czego potrzebujemy. Hihi, mamy pistolety nasze, ha. Jak ładnie. Dobra, no i to jest już wszystko w sumie. I chyba nawet nie trzeba tu wskakiwać do wody, żeby to zdobyć. Na spokojnie da radę jakimś ładnym skokiem to inaczej odtegować. Czemu tu nie można iść? Aha, bo tu tepa, dobra, dobra. Czyli inaczej tego... Jakoś tutaj skoczyć tak, żeby to nie poharatało. Wiem, że jest taka możliwość. Dobra, i teraz tu, tu, tu. To można zawsze wiadomo w jaki sposób rozwijać. A nie, to nie są takie, żeby w ten sposób je rozwijać. To od tej strony chyba w ten sposób można. Nie, nie można. Czemu? Ciekawe. Nieważne, ale oj, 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 za blisko, za blisko, za blisko, za blisko, za blisko. Dobra, najpierw tego, teraz pan połowy.
Ła, musiałem dać się upieprzyć, niedobrze. O, ładnie sobie umarli. Dobra, i tak tutaj z ciekawostek. To co my tu jeszcze mamy? Tam na dole było to przejście, w którym byliśmy wcześniej. Tu są beczki, które nas mają zamiar zabić, od razu mówię. Lubię sobie spuszczać. No i tam mamy to miejsce z naszą celę, która jest z kuloodpornych szyb zrobiona, ale to jest mało istotne. Dobra, a więc skaczemy sobie ładnie. Hopa, hopa. A, tutaj nie przejdziemy. No właśnie, wiem, że nie przejdziemy. Dobra, ten gość jeden nam zostawił kartę, która powoduje w skrócie, że możemy iść dalej. Najlepsze jest to, że wsadza to jak klucz. Jest ten sam odgłos. Dobra, mamy teraz tylko pistolety, a więc no... Nie powiem, że jest kolorowo. Co to robi? Nie wiem, w którym kierunku nie powinno się iść. Tego pójdzie... A, to alarm wyłącza. Dobra, fajnie. Ja najpierw na prawo. Okej. Otwieraj drzwi. Ja. Ała. Ała, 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 ała. Strasznie mnie obijał. Za blisko się go trzymałem. O to chodziło. Kolego. No, Lara. To jest... Gdzie to jest? Gdzieś to jest. To jest mało istotne gdzie, ale gdzieś to jest. Tu mamy kolejne przejście, otwórzmy sobie. Nie pamiętam, czy to jest miejsce, w którym powinniśmy być teraz, czy nie. Ale to miejsce doskonale pamiętam, więc... No kurde, musiałem się zaklinować, naprawdę. Mamy tutaj rzeczy do nowej broni. To są harpuny. Harpuny, tak, będziemy tutaj strzelać z harpunów. Będzie tu harpunnik, no bo będzie podwodny Etap. O, naboje do magnumów zawsze się przydadzą. W ogóle ile mamy ich? Tu mamy 14, 16, 18, 4, 4, 4. No i fajno. Dobra. Aha. Nie no, tu mamy iść. Tu my mamy być, no. Czekajcie, zapiszmy się i sprawdźmy drugą stronę, czekajcie. Bo naprawdę tam mamy iść, tak. Tam musimy być, tam mamy być. A więc druga strona została do sprawdzenia. Tak czysto z ciekawostkowo, czy tam możemy coś zrobić, czy nie. No, Lara, przejdź. Dziękuję. Szkoda, że tu sprinta jeszcze nie ma. Dopiero w następnej części jest. No dobra. Tutaj. Dobra.
Aha.
Nie mam pojęcia, czy dobrze, że tu jestem, czy źle, że tu jestem. A, jeszcze tu nie. Dobra. Czyli to jeszcze nie. Czyli najpierw tam trzeba iść. Dobra, spoko, spoko. Ale sobie już miejmy ich zabitych, żeby było z głowy. Wiem, że dla czasu będzie lepiej. Mimo wszystko. Dobra. To chodźmy. Tutaj, teraz tutaj, teraz tu, tu, o tu, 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 tu. I teraz tak. Jeżeli chodzi o to miejsce, tu niczego nie ma, co nie. Ale tak, jeżeli chodzi, czy tutaj się coś znajduje, to jest tam na górze klapa, ale to nas nie interesuje. Interesują nas właśnie te tu rzeczy, bo jak widzicie, tu mamy harpunnik.
Aha.
Dokładnie, mam tutaj harpunnik, który możemy sobie wyekwipować w ogóle. I z niego zacząć na spokojnie strzelać. Dobra, a teraz pytanie. Ja wiem, że gdzieś to powinno tu być. Tylko nie wiem gdzie. Aha, są. Są magnumy, dokładnie. Tutaj mamy magnumy.
Aha.
Z nabojami do magnum. Mamy 400, fajnie. Chętnie będę korzystał. Dobra, i teraz tak. I to jest kolejna czasówka, która nie należy do najprostszych, bo trzeba to zrobić górą bodajże. Czy chyba dołem też da radę, ale wolę nie ryzykować. Dobra. Żebym to już schrzanił.
O Jezus. Dobra, mamy to, udało się. Nie, na spokojnie dało radę. Dobra, ale zapiszmy się po tej czasówce. Tutaj gdzieś spadamy na dół. I to na bardzo ładny dół. Na glebę totalną. Dobra. Siup, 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 siup. I teraz zadanie nasze jest proste. Trzeba doskoczyć do tamtej drabiny. W sumie nic skomplikowanego, ale jednak. Jak trzeba, to trzeba. Tego się głębiej nie da dopchać, co nie, co nie. A więc trzeba to zrobić w ten sposób. Tak, no chyba tak. To dać tutaj. Dokładnie. Zrobić to w ten sposób. Zawsze można skoczyć z tego buga, że przeskoczyć, bo tu chyba powinien działać jeszcze. Dobra, teraz to przesuwamy do przodu. Tak jest, stękaj dalej, dziewczyno. Tak, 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 tak. Wszyscy lubią. W sumie to da radę już to dosunąć, ale zrobimy to tak ładnie, żeby wyglądało. Dobra. Teraz tak, teraz do tyłu jeden skoczek, teraz tak, teraz tak, teraz tak. No i to już powinno dać doskoczyć. Zapiszmy się. Na wszelki wypadek. Ciach, ciach. No i po drabince wchodzimy sobie. Ciup, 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 ciup. No wchodź tutaj, wchodź tutaj, dziewczyno. Dajesz, ładnie ci to poszło, muszę to przyznać. O, i zostawił pan kartę, czerwoną chyba. Znaczy ona jest zielona, ale ma dół czerwony. Tak, czerwona. Dobra. I teraz idziemy na górę. Ponieważ ktoś inteligentny pomyślał, że schowanie tam sekretu będzie bardzo dobrym pomysłem. Na pewno nikt go nie zauważy. A widoki na pewno będą ładne. I ten ktoś się nie pomylił z widokami. Ładne niebo. Dobra. Okej, no i ładno. A, jesteśmy tutaj. Fajnie wiedzieć, co nie? No to chodźmy sobie tędy, co nie?
Wygląda, jakby tu wody nie było od tamtego kąta, ale jest, na spokojnie. Nie zabrali mi jej. Jeszcze ją posiadam, dobrze wiedzieć. Dobra, tutaj, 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 tutaj. Tutaj, teraz tutaj, teraz tutaj, tutaj, tutaj. No i ładnie. Tak jest, czerwona karta jakaś tam. Nie zdążyłem przeczytać. O. Pamiętamy to miejsce dokładnie. No żal mi innej broni na nich. No i wystrzelenie kaczki, bardzo ładnie. Dobra. Ojej, no musiałeś zginąć w takim miejscu. A żeby cię coś. Okej, dziękować. Mamy flary, mamy to. A pan niczego nie zostawił? Czy już od pana wziąłem? Chyba od pana wziąłem. To, co pan chciał dać. Dobra. Teraz jest proste w sumie, bo trzeba zrobić to w ten sposób, w ten sposób. O Jezu, do dupy mi skoczyłaś, wiesz? Ale to zawsze nie ja skoczyłem tutaj. Dobra. Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Teraz powinno bezproblemowo dać radę tam doskoczyć. Tak jest, dziękuję. W sumie z drugiej strony też tak można spróbować skoczyć od razu, żeby nie było. O nie, nie da rady, bo teraz jest na Choć nie, z łapka i łap to jak najbardziej da radę. Dobra, no to będzie łapki łap będą, dokładnie. I łapki łap. <laughs> Jednak nie da rady z łapki łap. Dobra. Ładnie, ładnie, łapki łap. Tutaj, tutaj. Narożek. I bodajże, no jak najbardziej da radę skoczyć normalnie. Boż. Ale strzelby to mi jeszcze nie dacie, co nie? Bo po co? Dobra, to potrzebujemy zielonej karty. No dobra. To mi się zapisać tutaj. Dobra. I przeciągnijmy sobie to w dół. Tak, i teraz zmieniła się nam miejsce wody, a więc teraz można się ładnie wrócić stąd. Okej.
O Jezu. A, mogłem skoczyć. Schrzaniłem, sorry. Dobra. Dobra. I teraz tu nie ma wody, bo powinno być tutaj. Tak, da się tam zaskoczyć, bo jak widzicie, tam jest ściana wody. Dokładnie, tam jest ściana wody. I da się tam doskoczyć na spokojnie, więc się proszę nie martwić tym. Da radę, stąd da radę tam doskoczyć. Na spokojnie, tylko to trzeba specjalny skok, dobre ustawienie zrobić. I mi się nie chce tego próbować, no wiecie. Dobra, teraz to. I tam ta klapa się spuściła, no i idziemy dalej. Przyspieszę tam to poziom, to po pierwsze. I czemu nie skoczyłeś na główkę? Tego nie rozumiem. A pełnego rozbiegu nie było, rozumiem. Dobra. To chodźmy teraz się wróćmy tam. Dobra. Tak, tak. Tak. I mamy tutaj już jesteśmy. Bardzo ładnie nam w ogóle to idzie. Tu będzie powrót, tak jest, tu będzie powrót z tamtego dołu raczej. Nie inaczej. Dobra, chodźmy się zapisać przed tym. To jest chyba dobre miejsce, żeby się tutaj zapiszmy w tamtym samym slocie. Tutaj. Oj, prawie. A, już wiem gdzie to, jakie to miejsce jest. Halo. Ja, to jest tutaj. To szybko ten poziom nam pójdzie. Dobra, tam mamy się dostać w ogóle, ale trzeba przejść naokoło, bo to jest Tomb Raider. Tylko czemu jeszcze strzelby nie mam? Czy się nie miało w tym momencie strzelby, czy ją gdzieś pominąłem? Nawet nie wiem, wiecie? Tak, mamy nurków, jak widzicie. Są to wkurzające dziadostwo to jest, ale no... Jak każdy się domyślałem, że to mi tak nie wyjdzie. Tak już część mnie widziała, że nie doskoczę tam. Że nie mam pełnego rozbiegu. Część nie wierzyła, że jednak jest, ale... Część mnie... Nie, totalnie nie. Dobra, udało się złapać, dobra. Panie Nurku, proszę nie przeszkadzać. Ja panu w życiu nie przeszkadzam. To niech mi pan w życiu nie przeszkadza. Ja nawet nie mam zamiaru panu w życiu przeszkadzać. Jak coś, tu jest drabina z tej wody, tak, to nie ma żadnego problemu. Kurde, szybko padają. Tu jest dokładnie ta drabina. Jakoś się tam da teraz wtedy wyskoczyć. Tak, tędy się da wyskoczyć. Mhm. Na spokojnie. Dobra, a my teraz robimy to w ten sposób. O! Właśnie o strzelbie rozmawialiśmy. <laughs> Moja kochaniutka. Okej. Nie F4, tylko F5. Zapiszmy grę.
Tak, jakby to miało mnie trafić. Mhm. Okej, dobra. O, jak widać, tam jest złoty sekret. Ostatni zresztą w tym poziomie. I tu jest droga powrotna. Jak widać. Tam nic nie zostawił. Dobra, i tutaj w to okno da się normalnie wskoczyć. Żeby się zniszczyło. Nie mam problemu żadnych. Dobra, chodźmy się zapisać i chodźmy po ten sekret, bo potrzebujemy go bardzo. Proszę nie zabij się. No i tak, mamy nurka. Kto by się spodziewał? I ten sekret nam oddaje Uzi, Boże. Dobra, podciulam z nimi się męczyć. Dobra. Teraz trzeba unikać tych harpunów, to nie należy do prostych zadań, okej? Sprawdzimy sobie 0. Tak, to jest 0 jest połówka, czyli dziewiątka to jest duża, spoko. Weźmy sobie, bo to nie będzie jeszcze koniec walki w tym poziomie, a nie chcę umrzeć jakimś dziwnym trafem. Dobra, no i na górę chodźmy na spokojnie. Nie ma się śpieszyć, po co? Ani się męczyć, po co? Po prostu chodźmy. Czekajcie, czy tam na górze nie ma przypadkiem wyjścia? Nie, nie ma. Tak mi się też wydawało. Tam była taka dziurka bardzo ładna. O, mamy dwóch. <laughs> Patrzcie, jak oni śmiesznie wyglądają. Strzelają w nas ciągle. Tylko w wodę strzelają ciągle. To nie wiem, czy się martwić o ich zdrowie, czy co. Wzrok mają na pewno zły. Całe przymoczone oczy, z zamkniętymi oczami strzelają, bo to inaczej ja tego nie widzę po prostu. Dobra, ładnie. I już stąd wychodzimy. I mówimy temu miejscowi, papa, mamy wszystkie sekrety? Mamy Uzi, mamy Uzi. Kurde, mam już wszystkie 5 rzeczy. I mam 1000 amunicji do Uzi. Jezus Maria, skąd tego tyle? Chciałem na stoper popatrzeć, no ale trudno. Tak, mamy wszystkie, dobra. Się dziwić, czemu nie wyjęła teraz pistoletu. Haha, ja to umiem magię stosować. Taka jest prawda. Dobra. Okej, chodźmy tutaj drabinką teraz. Do góry, hopa, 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 hopa. Hopa, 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 hopa. Tak się zastanawiam, czy nie mam za mało przypadkiem amunicji do tej broni. To jest tylko... Nie jest to mało, a tutaj mam wciula, dobra. A.
Haha. Wiedziałem. Nie, strzel mi Uzi. Ile zużyłem? O, 39, spoko. Podoba mi się ta ilość, którą użyłem. Dobra, teraz trzeba wrócić tam wodę. To jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą jest tutaj wtrygnięcie karty. Zielona karta dostępu. Chyba, nie wiem, też nie doczytałem ostatniego, po prostu zgaduję. Dobra, no i to w sumie byłoby chyba na tyle już z tego poziomu prawie, że. Się zapiszmy tutaj i płyńmy. Jak najbardziej płyńmy. Dobra. Tutaj sobie płyniemy, teraz w dół. Teraz tu, teraz w prawo, teraz w lewo, do góry i w drzewo. Tylko tutaj brak drzew w wodzie, no ale to chyba nie. Aha. Mamy jeszcze to. Dźwignia, bardzo fajnie. Ojć, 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 Lara. Martwię się trochę o ciebie. Tak, to jest już koniec poziomu. Właśnie, 25 minutek. Fajnie, szybko nam poszło. Jednego przedmiotu nie podniosłem, nie wiem którego. Trochę mnie to interesuje, ale spoko. Czegoś jednego nie podnieśliśmy, no trudno. Pewnie coś tam może w wodzie było, może. Albo na tej platformie, chyba na tej platformie jeszcze może coś było. Nie wiem. No trudno. Się mówi jak najbardziej. To przechodzimy do następnego poziomu. Diving Area, bodajże. Ale oczywiście zrobimy to w następnym odcinku, nie ma co się martwić. Tutaj sobie zobaczymy, czy to faktycznie jest Diving Area. Strefa nurkowania, tak jest, dobra. A więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do następnych, trzymajcie się. No i cześć. Pa pa!